Siemaneczko widzowie, z tej strony Poloczek Poloczkowaty i dziś oceniamy sobie drugą dżyrk od pana Domestosa, czyli Drogi Helu. Tylko jeszcze zostawcie tutaj 15 lików, a następny odcinek podejrzewam będzie z Emergency Hamburg, zapraszam do oglądania. No dobra, pierwsze co widzę spawnery, które są pozmieniane, gdzie to widzę ich mało w tej serii. O, znalazłem jakieś auta, które wyglądają na Toolboxa, ale to nieważne. A jeżeli dotarłeś do tego momentu, to napisz hell, to może wygrasz 10 robuxów. Wow, a co my tu mamy? To jest chyba najładniejsza budowla w tej serii, bo naprawdę jeszcze lepszej nie widziałem. Tylko szkoda, że nie można wejść do środka. Muszę pochwalić pana Domestosa za ładne muzeum przez devów albo przez jego samego. Jedziemy dalej, bo na razie tu nie widzę czegoś imponującego w tej grze oprócz tego muzeum. Fajnie jakbyście dodali po bokach Morze Bałtyckie, bo to takie trochę dziwne, że mapa utrzymuje się na niebie. Ładna placówka na kamperii. Widzę piasek, przy którym nie ma morza, więc dziwne, jak jakiś dev może mi wytłumaczyć, dlaczego tak jest, to poproszę o wytłumaczenie. Kolejna pochwała dla tej gry za bardzo ładne domki, ale minusem jest to, że są takie same na każdej kolejce, bo to bardziej wtedy przypomina Stany Zjednoczone. Kolejny ładny domek, który mi się podoba, więc plusik. Ale jeszcze chciałbym was zaprosić na mój serwer Discord, gdzie możecie dostawać o wiele szybciej wiadomości niż na YouTube, link w opisie. A więc dziękuję za oglądanie, a grę oceniam na 70. Pozdrawiam Domestosa i cześć.